Siema, z tej strony Nurionblod, ze mną jest I moi drodzy, jesteśmy właśnie tutaj w aquaparku w Sopocie.
Zuzia?
W zasadzie jesteśmy tutaj na parkingu, sobie zaparkowaliśmy elegancko Suzuczkę naszą, no i lecimy popływać. Będzie to trochę vlog z tego jakby. No nie wiadomo, jakich tu rzeczy nie będzie, ale opiszemy nasze wrażenia wspólne i ogólnie czy nam się podoba i tak dalej, prawda?
No, prawda.
Dobra, no to do usłyszenia już w środku. No i widzimy się dalej, moi drodzy. Ze mną oczywiście dalej jest
No.
Zuzia. Mamy zaraz aquapark będą w ogóle zamykali, bo dosyć późno do niego wbiliśmy i zaraz mamy godzinę dwudziestą drugą, a jest do dwudziestej drugiej właśnie otwarty. No muszę wam przyznać, że tak, coś zupełnie innego niż aquapark w Redzie jest.
No, zupełnie inaczej.
No, jest fajnie, jest to bardziej aquapark taki dla dorosłych, można powiedzieć. Oczywiście dla dzieci, ale mówię, głównie to są takie atrakcje dla dorosłych. My z Zuzią wam właśnie pokażemy jedną z nich, rwącą rzekę. No i co? Wkraczamy tam po prostu. Rwąca rzeka jest tutaj. Pokażę wam kadry na nią. Zaczyna się ona tutaj, idzie rwąca rzeka sobie tu, tu, tu. Potem tam będzie na zewnątrz, aż tam wyjdziemy. I co? Myślę, że będzie mogła Zuzia mnie nagrać, co?
Mhm. No lecisz. No lecisz tu. Jak oceniasz zjazd? Jak oceniasz?
dziewięć na dziesięć. Tutaj mamy w ogóle zjeżdżalnię, jest zjeżdżalnia żółta, jest ona dużo lżejsza i łatwiejsza ogólnie. Jej daję też osiem na dziesięć. W sumie nawet tutaj tej rwącej rzece dałbym dziewięć, bo jest naprawdę fajna, ale jest trochę trudna.
Aha. Najlepsza w sumie zjeżdżalni.
Trzeba mieć metr sześćdziesiąt, żeby móc na nią pójść i trzynaście lat. A akurat niebieska uważam, że jest trochę za mocna. Ja aż tak, aż tak szybkich, mocnych zjeżdżalni osobiście nie lubię.
No, za szybka.
Więc no.
To dla ludzi, którzy lubią <laughs> hardcore.
No.
Tutaj w ogóle mamy jedzenie, mamy też możliwość urodzić w aquaparku. W ogóle, jeżeli się drę, to przepraszam was, <laughs> ale mi ucho zatkało trochę od, yy, od yy, wody, <laughs> więc nie słyszę na nie zbytnio. Yy, tu macie jego menu, co nie, i ten. I no. Tutaj macie rwącą rzekę mini, taką dla dzieci. Tam macie jakby takie, no tam gorąca woda wam chlusta. Tam macie fajną zjeżdżalnię, jej bym dał szczerze takie...
Ale było fajno.
Ile by się jej dała?
No jest takie osiem. Może siedem i pół, bo taka no krótka, krótko się zjeżdża.
Ja takie... Ja siedem bym dał. No a jak twoje wrażenie z z aquaparku?
No kurczę, fajnie jest naprawdę, no mówię tutaj zjeżdżalnie są trochę szybsze, ale na pewno polecamy po ciemku przyjść.
No, po ciemku najlepiej, zwłaszcza na otwartym basenie. W ogóle tutaj fajnie możemy sobie sprawdzić godzinę. Weź, chyba ty musisz sprawdzić, bo mi coś nie działa. O.
<laughs> Od razu.
trzydzieści siedem minut nam zostało, więc elegancko. Będziemy niedługo gdzieś szli po prostu się yy, szli już do domu. Tutaj mamy korty do pływania. Tutaj jest yy, no takie wejście, że jakby wiecie, tu wpada woda i tak dalej i no. I tam mamy basen pod spodem, jakby na zewnątrz. Przepraszam, najmocniej. Na zewnątrz mamy. Jest fajny klimat nocą i no wam go polecam po prostu. Za to jest na pewno duży plus, bo nie, nie jakoś nie wiadomo jak dużo aquaparków oferuje, żeby można było wyjść na zewnątrz. Mówię, jakoś dużo tutaj nie oferuje na zewnątrz. Z tego co akurat pierwsze mi na myśl przychodzi, to w Koszalinie, który oferuje taką, taką opcję. Tutaj woda, plus tam mamy parking do samochodów. No i mówię, tutaj fajny klimacik jest gdzieś po prostu, żeby z drugą połówką pójść no do wody.
No to jest, to jest pięknie. Po ciemku.
Za ten jakby tutaj na zewnątrz daję dziewięć, bo uważam, że woda powinna być trochę cieplejsza, bo akurat w tym tu basenie jest trochę zimna. Przy rwącej rzece jest bardzo ciepła i jak właśnie z niej tutaj przychodzisz, no to jest mega zimno.
No. No mogłaby być cieplejsza.
No. Ale mówię, aquapark fajny gdzieś, jeżeli chodzi o mnie, Ósemka chyba taka. Taka ósemka. Spoko. Akurat niedawno byliśmy w aquaparku w Redzie. Z niego nie, może przy następnej okazji gdzieś się pojawi jakiś e, vlog. Też, też fajny, fajna taka konkurencja, zdrowa uważam. Zupełnie coś innego. No i moi drodzy, zostawcie łapeczkę w górę, jak wam się vlog podobał, czy tam serduszko kliknijcie na TikToku. I do usłyszenia w kolejnych po prostu <laughs> filmach. Siema.